To słówko miało być w ogóle kiedy indziej i jest nagrane na szybko. Jesteśmy teraz w Salezjańskim Wolontariacie Misyjnym. Tu jest stare logo, ale też cały czas jest super. To jest miś, miś lubi wioski świata, bądź jak miś. Fajnie, to trzeba będzie wyciąć. <laughs> Ogólnie rzecz biorąc, jesteśmy na spotkaniu wolontariuszy misyjnych, takim formacyjnym, że tutaj przychodzą tylko ci fajni, tylko ci, co chcą. No i jak wolontariat misyjny, to chciałem Wam powiedzieć trochę o misjach. Dlatego, że ksiądz Bosko bardzo lubił misję i bardzo cenił sobie misję i bardzo kochał misję i chciał ewangelizować. Ale właśnie, nie trzeba być takim fajnym jak ci wolontariusze, którzy tutaj siedzą i jechać do Afryki na misję ewangelizować. Można być ewangelizatorem i misjonarzem w swoim środowisku i w swoim domu. I można dawać świadectwo wszędzie, bo Pan Jezus powiedział, kurka, że wszyscy jesteśmy do tego posłani. I to jest tak, może kojarzycie takie uczucie, jak zdarzy się coś mega w waszym życiu i bardzo chcecie o tym komuś opowiedzieć. No to tak samo jest z ewangelizacją. Jak sobie naprawdę uświadomimy i dotrze tu, i dotrze tu, tylko żebym nie trącił mikrofonu, będą krzyczeć, że Jezus mnie kocha, że za mnie umarł i zmartwychwstał i że On żyje, no to aż mnie będzie rozsadzać, żeby o tym komuś opowiedzieć. Ale słowa to jedno, ale najpiękniejsza ewangelizacja jest gestami. Jest wtedy, kiedy robię coś i inni widząc to zastanawiają się, kurka, skąd on to ma? I wtedy zaczynają mnie pytać, skąd to się wzięło? A ty wtedy mówisz o swojej wierze. I pamiętam taką sytuację, jak kiedyś ze znajomym stwierdziliśmy na takim entuzjazmie, że będziemy ewangelizować, że pójdziemy do bezdomnych z kanapkami. I rozdawaliśmy bezdomnym kanapki. No i ja trochę nie wiedziałem, jak to zrobić, jak ten, coś tam zagadywaliśmy, zapraszaliśmy ich na takie spotkania ewangelizacyjne, na takie katechezy, które prowadziliśmy. A ten kumpel, który dzisiaj jest dominikaninem, Jacek, zobaczyłem taką scenę, jak podszedł do takiej starszej pani, bezdomnej, która siedziała w bramie kościoła. I słuchajcie, dając jej kanapkę, a ta pani no, była bezdomna, starsza i nie muszę mówić, że może nie wyglądała najpiękniej w tym momencie swojego życia i nie pachniała też najpiękniej w tym momencie swojego życia. A Jacek, dając jej tą kanapkę, pocałował ją w rękę. Kobieta, na którą nikt nie zwracał uwagi i nie chciał patrzeć, nagle doświadczyła takiej troski i ten gest sprawił, że ona jakby uświadomiła sobie, że Jacek zobaczył w niej kobietę, że był dla niej jak dżentelmen. Ona czegoś takiego nie doświadczyła pewnie od wielu, wielu lat. I wtedy Jacek dopiero mógł opowiedzieć jej o Bogu, bo ona zobaczyła w nim Boga. Zobaczyła Boga, który tak ją kocha, że całuje ją w rękę i Boga, dla którego jest tak mega ważna. Dlatego życzę Wam, żebyście mieli odwagę, życzę nam wszystkim tutaj na spotkaniu, żebyśmy mieli odwagę, żeby świadczyć o Jezusie słowami, ale przede wszystkim, żebyśmy robili takie niesamowite rzeczy, żeby ludzie widzieli w nas Boga. Dobranoc.